Mężczyzna z tikiem, nieustannym mruganiem przychodzi na rozmowę kwalifikacyjną na stanowisko przedstawiciela handlowego dużej firmy. Rekruter przegląda jego dokumenty i mówi:
To jest fenomenalne. Ukończył pan najlepsze szkoły, rekomendacje ma pan znakomite, doświadczenie niezrównane. Normalnie zatrudnilibyśmy pana bez wahania. Jednak przedstawiciel handlowy to praca o dużej ekspozycji, a obawiamy się, że pana ciągłe puszczanie oczka może być źle odbierane przez klientów. Przykro mi, nie możemy pana zatrudnić.
Proszę poczekać. Jeśli wezmę dwie tabletki aspiryny, przestanę mrugać.
Naprawdę? Świetnie. Proszę pokazać.
Kandydat sięga do kieszeni marynarki i zaczyna wyciągać przeróżne prezerwatywy. Kolorowe, z wypustkami, smakowe, powiększone, aż w końcu z dna wydobywa paczkę aspiryny. Otwiera ją, połyka tabletki i rzeczywiście, po chwili przestaje mrugać.
No dobrze, to wszystko wygląda świetnie, ale nasza firma dba o renomę i nie chcemy, żeby nasi pracownicy, no wie pan, zabawiali się z kobietami po całym kraju.
Zabawiali się z kobietami? Co za pomysł. Jestem szczęśliwie żonaty.
A jak pan wytłumaczy te wszystkie prezerwatywy?
Ech, to czy kiedykolwiek wszedł pan do apteki i ciągle mrugając poprosił o aspirynę?